Cześć, witam Was serdecznie w ten poniedziałkowy wieczór. Zobaczmy, co tu się wydarzyło dzisiaj na wykresach. 20 godzina, 14 czerwca. Zapraszam do odcinka. Zaczniemy od egzochartów ze względu na to, że mieliśmy tutaj całkiem spory wolumen dzisiejszego dnia. Nie tak duży jak wczoraj, ale jeszcze dzień się nie skończył. Tak samo wczoraj mieliśmy na plusie deltę 350 milionów na Bybicie, na razie mamy 48 milionów, więc to dlatego wczorajszy dzień był taki mocny, taki ogromny, tak świeczka mocno pofrunęła do góry. Mieliśmy bardzo dużą różnicę między kupnem a sprzedażą, więc kupno było mega duże, dlatego cena pofrunęła do góry. Poza wartością wolumenową otworzyła się nowa świeczka i oczywiście mieliśmy short squeeze'a, czyli były znowu otwierane longi, cena poleciała do góry, shorty musiały zostać zamknięte, zlikwidowane, musiały odkupić bitcoina, czyli znowu jakby zmuszały, aby cena leciała coraz wyżej, coraz wyżej, coraz wyżej. Punkt kontrolny aktualnie jest na 39 200 na Bitcoinie. Jest też duża szansa, że jeżeli cena podskoczy trochę wyżej, to punkt kontrolny utworzy się na 40 600. Oczywiście Bitcoin powyżej 40 tysięcy brzmi całkiem nieźle, ale technicznie to dużo nie zmienia. Zaraz Wam wytłumaczę, o co chodzi. Oczywiście punkt kontrolny otwarty na wczorajszym dniu 35 800 około, więc tutaj trzeba się liczyć z tym, że cały czas gdzieś tam jest szansa na to, że cena zjedzie na dół, tak samo jakby miała zamknąć CME gapa. Mam tutaj pewną teorię, o której Wam powiem. Najpierw przejdźmy jednak do BYBT, żeby zobaczyć tutaj funding rate. Funding rate na Binance akurat na Bitcoinie dodatni, na OKX-ie minusowy, Huobi minusowy, no i na Gate'cie minusowy. Bybit plus, FTX 0,20, 0,024%. Oznacza to, że na razie dominują jeszcze shorty, więc shorty płacą longom jak na razie. Miejmy nadzieję, że, to znaczy miejmy nadzieję, zobaczymy, czy to się zmieni. Ze względu na to, że po prostu może być tak, że ta korekta się skończyła i wtedy będzie więcej longów. Ale zobaczmy sobie likwidację, bo dzisiaj znowu prawdopodobnie mieliśmy sporo likwidacji. 514 milionów dolarów trochę wzrosło przez ostatnie 12 godzin, 203 miliony zlikwidowanych. Zobaczmy sobie krótkoterminowo na 30-minutówce. Tak, kolejna pompa, kolejna likwidacja, 66 milionów dzisiaj zlikwidowanych, tutaj 11, tutaj 20 i tutaj 17. I tutaj znowu zauważcie, że mieliśmy już zjazd z 40,5 do 42, to jest raptem 400 dolarów, a już 13 plus 13, 26 milionów longów było zlikwidowanych, czyli już ludzie tutaj jakby gdzieś otwierali za duże te longi i już jak cena zjechała, to były zlikwidowane. I tutaj się martwię właśnie o to, że zobaczmy sobie, czekajcie, czy ja chciałem jeszcze coś zobaczyć tutaj na wykresach?
Long versus shorts, ale to tak chwilowo, na 5-minutówce możemy zobaczyć, że więcej na razie pojawia się longów na 5-minutówce, ale to też dużo nam nie mówi, że tak powiem. Chodzi o to, że jak się przyjrzymy na wykresie, to mamy tutaj jakby, ok, możemy mieć tutaj ten schemat Wyckoffa, ale to nie będziemy tego na razie ruszać ze względu na to, że to ja to jestem taki trochę, nie podchodzę do tego Wyckoffa tak mega poważnie, ale chodzi o to, że możemy zauważyć jakiś kanał, który leci dosyć poziomo, to znaczy mamy raz, dwa, trzy dotknięcia dolne, raz, dwa, trzy, cztery, pięć około dotknięć też na dole, takich troszeczkę wyżej, na poziomie 33 300. Tak samo u góry mieliśmy więcej dotknięć na poziomie 40 tysięcy, ale mamy też początek tego kanału 42 tysiące, więc zaznaczyłem to jako poziom kluczowy. To znaczy, jest duża szansa, jest bardzo duża szansa, że cena doleci do tych 42 200 dolarów i po prostu zaliczy tą górkę i będzie kolejny spadek do poziomu 33 tysięcy lub nawet 31 tysięcy, żeby po prostu troszeczkę, jakby to powiedzieć, zrektować inwestorów, to znaczy, jak zauważyliście, kiedy jesteśmy nisko, bardzo dużo wiadomości wychodzi na to, że cena będzie spadała i będziemy lecieć coraz niżej, coraz niżej, coraz niżej i oczywiście rynek robi na odwrót, leci mega do góry, leci mega do góry. Tak samo teraz mieliśmy mega dużo pozytywnych wiadomości na temat Bitcoina i tak dalej, dlatego cena zaczęła sobie rosnąć do góry. Mega dobre wiadomości, zaczyna się robić FOMO, ludzie zaczynają otwierać mega duże longi na dużych dźwigniach i tak dalej. I w momencie, kiedy dobijemy do poziomu kluczowego 42 300 lub nawet gdzieś wyżej, bo tutaj też możemy mieć jakiś poziom troszeczkę wyżej, jest szansa, nie mówię, że tak może być na pewno, ale jest szansa, że po prostu cena zawróci i znowu wszystkie longi zostaną skasowane, bo ktoś otworzył za duże pozycje. Dlatego ja osobiście shortowałem Bitcoina na poziomie 39,5 tysiąca troszeczkę. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, bo mam świadomość tego, że cena podskoczy może jeszcze do 42 tysięcy, więc jeszcze troszeczkę tutaj mamy miejsca, żeby jeszcze spróbować to shortować, więc trochę niecierpliwie zagrałem, ale no spróbujemy, może się opłaci. Plus jeszcze fakt mamy tutaj trochę inny. Na 4-godzinówce Bitcoin testuje średnią kroczącą dwusetkę. To jest niesamowite. Pierwszy raz od 12 maja, zdaje się, 12 maja Bitcoin jest ponad średnią kroczącą dwusetką, przebijają i teraz testuje I teraz testuję ją. W tym miejscu, jak widzicie, świeczka powinna się zamknąć za godzinę 44 na 4 godzinówce. Zobaczymy, czy jej się uda, czy cenie się uda, czy Bitcoinowi się uda zamknąć powyżej tego, przetestować to. I wtedy może polecimy coraz wyżej, coraz wyżej i tak naprawdę ta teoria o tym poziomie kluczowym 42 300 może się nie sprawdzić. Także ja to biorę pod uwagę, oczywiście, że tak. Pamiętajcie tylko, cały czas pamiętajcie o CME Gapie 37 138. Nie wiem, czy pamiętacie tą sytuację sprzed kilku miesięcy, gdzie mieliśmy CME Gapa i cały czas zastanawiałem się nad tym, kiedy on zostanie zamknięty. I to trwało kilka tygodni, zanim on się nie zamknął, dlatego no, nie jest powiedziane, że on się nie zamknie. Widzimy tutaj po prostu ruch do góry tego bitcoina. Mamy tutaj jakby, nie jest to idealna struktura rynku trendu wzrostowego, natomiast no, musimy też myśleć o retracemencie, czyli jeżeli cena wyskoczyła z tego miejsca do góry i nie miała jakiegoś większego cofnięcia, no to 41 tysięcy około było, tak? Na Bybicie 41 003 było. Więc gdzieś ten retracement powinien być, a retracement 61,66 pojawia się na CME Gapie i pojawia się też w okolicach średniej kroczącej na jednogodzinówce dwusetki i pojawia się również na poziomie tej linii trendu spadkowego, czyli jakby cena zrobiła retracement i spadła do tego momentu, przetestowała te wszystkie progi, to mogłaby wtedy mieć naprawdę mocny rajd do góry i już się przebić przez ten poziom kluczowy. Nie mówię, że tak będzie, tylko trzeba też myśleć o tym w dwie strony po prostu, czyli jak mamy mocny rajd do góry, no to też jakiś retracement musi prędzej czy później być. I to wystarczy spojrzeć po prostu na wykres miesięczny, gdzie po prostu cena poleciała mega do góry, kilka miesięcy do góry non-stop, no i w końcu mocny, ostry spadek, czyli mocny wzrost, mocny spadek, to jest ten retracement do 61, 66 i teraz z powrotem cena leci do góry. Więc zobaczymy z czasem, jak to będzie wyglądało. Więc na spokojnie, na spokojnie musimy do tego podejść i ja osobiście otwieram pozycję short i long w tym samym czasie, żeby zobaczyć, na której wyjdę lepiej. Dobra. Mamy tutaj chwilowo punkt kontrolny na poziomie 39 230. Mógł się otworzyć ten punkt kontrolny trochę wyżej, ale brakło tego wolumenu, brakło. Zobaczymy, jak dzień się potoczy. Do końca dnia mamy jeszcze trochę czasu. Na 15-minutówce zobaczmy. Jesteśmy między oporem 1, oporem 2, czyli dosyć wysoko, dosyć wysoko trzeba powiedzieć, więc też się troszkę martwię o to, że Jakby struktura rynku zaczęła troszeczkę zmieniać swój obrót. Z 41 tysięcy już mamy zejście powoli na dół 40 100 dolarów. Pytanie brzmi, czy nie będziemy mieć teraz właśnie jakiejś akcji w ciągu 2 dni, gdzie będziemy lecieć w dół, żeby zamknąć wszystkie gapy, żeby wszystko było technicznie poprawnie. Więc ostrzegam przed właśnie możliwym zjazdem na dół. Nie będę robił żadnego clickbaita i tak dalej, bo sam oczywiście nie jestem pewien, jak to wyjdzie. Ja jestem na tyle pewien technicznie, że po prostu otworzyłem shorta i zobaczę, czy uda mi się go zamknąć na poziomie chociażby tego FIBO 37 184 dolary i już będę na pewno troszeczkę bardziej szczęśliwy, jeżeli chodzi o to. Dobra, nie chcę Wam tutaj za bardzo zanudzać Was. Jeszcze BNB tylko rzucimy okiem. No BNB ma tutaj double top. Myślałem, że dojedziemy do tej dniówki 380 dolarów dzisiaj, ale się nie udało. Albo był jakiś frontrunning, albo po prostu cena postanowiła się poddać trochę, trochę szybciej, ze względu na to, że tutaj mamy wcześniej zaznaczony dosyć mocny poziom kluczowy. Czekajcie, to nie jest ani dniówka, ani nie jest to jakiś ważny punkt, tylko po prostu na 4-godzinówce, na 1-godzinówce mieliśmy tutaj parę razy po prostu się zdarzyło, że cena jakby zahaczyła o ten sam próg. Na jednogodzinówce to chyba widać dokładniej. Wiem, że troszeczkę jest tu bałagan, ale jak się w tym siedzi codziennie, to się wszystko widzi dokładnie. Tutaj mieliśmy jedno dotknięcie, tutaj mieliśmy drugie dotknięcie, trzecie dotknięcie, zamknięcie świeczki, raz, dwa, prawie trzy dotknięcia i tutaj mieliśmy czwarte na poziomie 377,91 i dokładnie w tym miejscu zshortowałem, dosłownie 377 chyba 50 tam było, czy jakoś tak, więc już miałem możliwość odkupienia troszeczkę, 10 dolarów różnicy na dużej ilości to jest dosyć sporo, ale wydaje mi się, że jakbym poczekał troszeczkę bardziej, to na pewno zobaczę troszeczkę więcej. Pytanie brzmi, to, czy to nie będzie po prostu jakiś krótki retracement i później jest z powrotem atak do góry. Czas pokaże, czas pokaże. Pamiętajcie, że punkt kontrolny tak samo jak na Bitcoinie, tak samo na BNB jest otwarty na dole na poziomie 337 dolarów. Dzisiejszy dzień jest dosyć trudny do przewidzenia. No z tego, co widzę, tu punkt kontrolny już jest wyżej niż Bitcoin, 369, a Bitcoin niestety ma tutaj niżej, więc pamiętajcie, że Bitcoin ma jakby większą siłę przebicia, więc jeżeli Bitcoin stwierdzi, że on będzie chciał zamknąć swój punkt kontrolny gdzieś na swoim niższym poziomie, no to BNB zjedzie tak samo, niezależnie od tego, gdzie on ma swój punkt kontrolny, tylko po prostu znajdzie sobie inne odbicie, więc to jest dosyć istotne. Zobaczmy jeszcze Cake'a. Zobaczmy jeszcze Cake. Gdzie jest Cake? Cake troszeczkę zaczął się wynurzać spod wody.
Nie jest źle, na godzinówce już jest ponad średnią kroczącą, może ją przetestuję i będzie leciał dalej do góry względem dolara. No niestety BNB i Ethereum traci do Bitcoina, cały czas w dół, cały czas w dół. Czy sezon altów się skończył? Tego nie wiem. Nie jestem w stanie Wam powiedzieć dzisiaj nic więcej chyba, więc zakończę odcinek w ten sposób i mam nadzieję, że wrzucę Wam coś jutro rano również, żebyście mieli więcej info. Dziękuję bardzo za uwagę, życzę Wam miłego dnia, wieczora i widzimy się jutro. Trzymajcie się, pozdrawiam Was i hej!